Siemano mordeczki, Jimmy. Słuchajcie, zrobimy sobie odcinek, wybierzemy osiem najbardziej wkurzających kart, jakie są w Clash Royale i zagramy arenę albo dwie. Zobaczymy, czy da się wybrać, wygrać najbardziej wkurzającymi kartami w Clash Royale. Może najpierw pomijmy sobie ewolucję, później zobaczymy, czy coś z tych ewolucji wyrzeźbimy. No dobra, lecimy. Co jest wkurzającą kartą? Jak wy myślicie? Macie jakieś propozycje, co was najbardziej tak wkurza w tej grze? Nawet może być teraz dopiero, bo dostało ewolucję. I ja mam parę swoich typów. Może zacznę gdzieś, gdzieś, gdzieś. Takiego stuprocentowy typ mój to um, Exe. Mega annoying. Ściąga, a jeszcze jest ewolucja, jest wszystko po kolei. Dalej. Bandytka. E, annoying, bo bardzo, bardzo dobra i żeby ją wydefować, no to trzeba trochę się poświęcić. Dalej, dwie już mamy. Trzecia karta, która jest mega, mega annoying. Jak, co wy byście tutaj dali? Mm. Witchka na ewolucji jest annoying? Jest. Nie mam tej ewolucji, więc chyba jej nie dam. Sparky jest annoying? Jest annoying. Jak dupnie wieżę, no to jest, jeżeli papałam jeszcze przy okazji reszta jednostek. Dalej, Wizard, nie cierpię Wizarda, bo wszystkie tak też jakieś większe pusze niszczy, niszczy. Jest annoying? Imo, według mnie jest. Dajcie Goblinstein, mimo nerfa dalej jest annoying. No jest. A ja nie mogę dać, bo już dwa czempiony dałem? Aha, czempiona można mieć jednego. No tak, nie, to, to na razie zostawmy tego Goblin, um, e, Goblinsteina. Mimo że jest annoying, to na razie go nie ruszamy. Dalej, Mega Knight jest annoying, no jest annoying, spadnie z góry. I jest masakra. Dalej, Bowli, również go nie cierpię. E, Mega jest annoying. Electro Dragon jest annoying, mega. Czy, e, czy została w ogóle jeszcze jakaś karta? Jedna karta, czy jesteśmy za tym, żeby dać jakiemuś, jakiegoś spela cokolwiek, bo czy ktoś widzi tu jakąkolwiek szansę na wygranie meczu? Bo ja chyba niekoniecznie. Kurde, jak to przesunął? A dobra, przesunęliśmy. Jedna karta nam jeszcze została, na razie pięć przecinek sześć, no to nieźle. Mother Witch jest annoying? No jest, na pewno. Inferno Dragon też jest, jest. A może lustro? Czy lustro byłoby świetnym rozwiązaniem, guys, do tego decku? No bo tak czy siak byłyby karty annoying. Goblin Hut był ostatni odcinek taki sobie, nie przyjął się. Lawa jest annoying? No jest, no ale myślicie, czy dać lawę? Pompka jest annoying? Eee. Eee. Valkyria jest... O, rekruty są annoying. I L, i E-barby są annoying. Yy, też mogą być annoying. Dobra, Electro Giant niby też. Czekajcie, czekajcie, czy jest w ogóle nagrywanie włączone? Dobra. Jest?
Jest. A, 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 a. No tutaj nie, rakieta Archer Queen, tutaj czempionów nie mogę, tu są jakieś kostki. Princeska jest annoying? Jest. Może princeskę damy annoying bardzo? Na most rzucona. Wkurza mega. Fest. Freeze jest annoying. Freeze jest annoying, guys. Freeze jest mega annoying. Albo Giant Scale jest annoying. Tak, żeby dać deck mega, mega, żeby był droższy. Co by byśmy tu wybrali, guys? Klon też jest annoying. Eee, no jest. Kurczę, mam problem z tą ostatnią kartą. Tak naprawdę jest kilka propozycji. Princeska mnie denerwuje i Freeze mnie denerwuje. Ale chyba tam u góry Elixir Golem jest annoying. Uuu, jest. Przez co, że healerka jest trochę annoying. Wiecie co? Najśmieszniej chyba będzie. Przegramy kilka gier. Ale dam to lustro. Dam to lustro, no. Słuchajcie. To też będzie annoying. Tak przedstawia się deck. Ja nie wiem, co z tego wyjdzie. Zaraz się przekonamy. Wskakujemy do areny. Poczekajcie chwilę. Próbujemy. Dobra, teraz. Małe problemy były, ale już jesteśmy po problemach. LOL. Ha. LOL. LOL, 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 LOL. Nie wiem, guys, czy tu się coś z tego uda. To nie będzie najłatwiejsze zadanie, żeby wygrać cokolwiek. Co by tu zacząć? Dajmy Electro Dragona. To nie mamy spela, przydałby się Neido, bo mamy Exe i, i, i Sparkiego. No ale nie. Nie ma tego Neido. Bez Neido. Próbujemy bez Neido. Tesla. To co byłby jakiś metowy deck? Już byłby taki. O! O, może być. Dobra, likuję eliksir, mam to w nosie. Będę likował. Chyba że ma Hoga ma, albo X-Bowa, czy jeszcze amerykańskie coś. Czekajcie, co by tu zrobić, guys? Dobra, zagram z tyłu tego Exe, bo nie chce mi się czekać na to, co on tam wymyśli. Co tam leci? Mini Pexon. No to jest szansa, że jednak to jest składacz jakiś. Jest Mega Knight z przodu, jest Bowley. Czy on też coś da z przodu? No ja to Mega... No Mega Knighta, no co innego można dać, nie? Umówmy się. Ale fajnie, że Exe... O cholerka. O, Jesus Christ, Jesus, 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 Jesus. Kurczę, ale minimalnie zabrakło. Mm, żebym nie musiał zagrywać tego Bowliego. On, gość ma chyba bardzo podobny annoying deck do mojego. To jest annoying chyba deck na annoying deck. Tak bym to widział, guys. Dobra, jest na zero. Jest lustro, jest Sparki. Może bandytka nam będzie trochę tutaj value robiła. Zobaczymy, co on nam tu zagra. Zaraz Eli razy dwa. Aha.
Dobrze. Może nie najgorzej. Ability w razie co odpali, w razie co odpalimy. Pewnie będzie trzeba. Dobra, damy Sparkiego z tyłu, guys. To, o kurczę, blaszka. O kurczę, blaszka. O kurczę, blaszka. Mega Knight na lewo musi być. W ostatniej chwili. Last second! Let's go. Dobra. Teraz trzeba supportować Sparkiego. Ale chyba damy Mega Knighta na prawo. Co wy na to? No, próbujemy. Why not? Powinien się, powinien zdążyć. Jest! On ma teraz Evo szkielety chyba, niestety. Oby nie. Dobra, już ich nie ma. Damy Elektrodragona na prawo. Ach, kurde, no unlucky. Dobrze, odwrócił się byczek. Elegancko. Egzę sobie skontrujemy tu, chociaż to nie jest jakiś mus mus. Bo sobie świetnie z tym poradzimy wszystkim. Ja bym dał bandytkę wysoko. O, Sparky to jest czyścicielem w tym momencie. On, a on teraz ma te gobliny. Sparky G G! Let's go! Let's go zaraz? Na, tak jest, na towerze. Let's go! Easy peasy. Vamos! Bardziej annoying deck Jamesa, Jamesa wygrywa. Let's go! Kolejna gra zaraz. Rchi? R H L? Ach, co on tu nam dał? Tombstone'a. Szkoda, że nie mamy Wołiczki albo Goblin Hutta, no ale nie mamy. Kurczę, jak, wygra zaraz, jak wygram drugą grę z rzędu, to chyba mam mój nowy main deck, nie? Chociaż tamten gość pewnie Max, Max to on miał jakiś, nie wiem, może miał Grand Championa kiedyś. Jest, jak to, to się nazywa? No, ten wariat jest, tak? Bowli nisko. A bandytka to ma moc. Jest Sparky. Ja bym chętnie zagrał tego Sparkiego. Ale zagram Bowliego tutaj. Nie, nie, chyba nie wydefujemy tego, tej pekki, co? O kurczę, chyba będzie problem. Dobrze, Bowli. Dobrze, Bowli. Świetnie, Bowli. Chyba musiałem dorzucić tego egze, nie jestem pewny. Hog mnie tutaj trochę skarał. Chyba będę musiał odpuścić w pewnym momencie jakiś push tego Hoga. Kurde. Albo tej bandytki też. Kurczę. Odpuszczam bandytkę? Nie, nie odpuszczam. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, żeby jej nie odpuścić. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nic nie wiem. Czekamy do Eli razy dwa. Nie mamy e... Dobra. Na spokojnie. Możemy teraz zagrać sobie na przykład Elektro... Kurde, za nisko żeśmy go dali.
Patrzcie, uderzył dwa razy. No co za unlucky situation, guys. Dobra, musimy na pewno grać yy, Sparkiego, bo on tam ma tą pekkę. To będzie annoying. Bowli, bowli, jak tam? Dobry rzut Bowliego. Dobra, z tyłu Sparki, budujemy na spokojnie push. No nie, serio? Dobra, Bowli na towerze chociaż raz. To, tak jest. Lewą stroną się nie przejmujemy. Absolutnie nie. No way. A jakbyśmy zbudowali push na obie strony, czy to by wyszło, guys? Jak wy myślicie? Okej. I dalibyśmy na przykład tu. Dobrze. Elektrodragona na środku. Wygląda to coraz lepiej, guys, teoretycznie. Nice. Dobra. Sparki na prawo jest na towerze. Damy bandytkę, wymusić mu jakąś presję. Dorzućmy może... Ach, jaka... Co tu się dzieje w ogóle? Znowu jest na, na towerze. Mamy towera! <laughs> Let's go! A! Pięknie! X D. Zobaczcie, mały main deck chyba. Za moment gra numer trzy. Last czy nie last? Przegramy czy wygramy? To będzie na odcinku. Uwaga. Bo o, dwunasty level bombera to już dobrze świadczy o przeciwniku. Dla nas. Dziś przegramy lub wygramy. Może z, z nami być lub nie. Przeciwko agresji dziś zagramy i to nie jest nasz ostatni mecz. Przeciwko przemocy protestujemy, by uczciwa była kibiców gra. Na stadionach bez walki dziś rapujemy. Może z nami tam być jeszcze nie raz. Coś takiego. Zapytaj tatę, mamę, może kojarzą. E, dobra, Goblin Giant i Bomber na dwunastym levelu. E, o kurczę, patrzcie, jeszcze jest ten e, wielki byczek. Jest szansa, że przegramy, jak zawsze. Można, zawsze można przegrać. Można przegrać, można wygrać. Zobaczymy. Wizard na spokojnie. Czy od razu dać Mega Knighta z przodu, skoro... O kurczę. Nie! Nie! No nie! Nie! Ale mnie skontrował ty z szkieletami i z rybakiem i, i jeszcze... O, ho, ho. Uuu, nie ma aktywacji Kinga, mordo. Nie ma. Czekajcie, dam egzę, bo on może dać tego Goblin Gianta, więc ja wtedy Sparkiego dam. No i dał. No i dam. To jaką ma rakietę? Teraz mu dałem taką, taką rakietę mu dałem. Nie, nie ma, prawda? Nie, no nie ma rakiety. Może Lightning co najwyżej. Może Evo Pekka. No właśnie, Evo Pekka. Dałem.
Dobra. Electro Dragon teraz powinien tak posprzątać. Dobra. Damy Electro Dragona na czternastym levelu. Czemu nie? Możemy? Możemy. Damy Wizarda sobie. Musimy pamiętać, że on ma pekkę. No właśnie. Ale teraz dał ją tak sobie chyba. Jak on zaraz nie będzie miał pekki, a właśnie to się dzieje, to może mieć chłop problem. Zobaczymy, jak sobie poradzi z tym. Z podwójnym Elodragonem, Eli-, Eli-, Electrodragonem, ze Sparkiem, z Mega Knightem. No chy-, o cholera, ma pekkę. Jak to się stało? Ko-, ty, dam mu trzeciego Electrodragona. Let's go! Trzy Elektrodragony, guys. Trzy Elektrodragony! Sam jest chłop zdziwiony, że to są trzy Elektrodragony. Będzie na towerze? Będzie na towerze? Będzie na towerze! Jest! G G well play! Brawo! Trzy Elektrodragony, Boss Bandit. Łapa w górę, sub. Miłego, pozdrawiam wujo Jimmy, jak zawsze, trzymajcie się ciepło, mordeczki.